Witam Państwa na kolejnej już trzeciej części, na której uczymy się wykonywać szydełkową serwetkę. Serwetka jest dość skomplikowana, dlatego podzieliłam ją na więcej części. Teraz będziemy zaczynać dziesiąty rząd naszej serwetki. Dziesiąty rząd zaczynamy od zrobienia trzech oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy. Wykonujemy narzut. I teraz proszę zrobić w trzech następnych oczkach po jednym słupku, czyli trzy słupki pod rząd. Pierwszy słupek, w następnym oczku drugi słupek i w następnym oczku trzeci słupek. Tutaj będziemy podobnie wykonywać ten rząd jak rząd poniżej, czyli będziemy na początku naszego płatka i na końcu wykonywać trzy słupki łączone górą. A więc tutaj już mamy trzy oczka łańcuszka. W tych trzech oczkach łańcuszka wykonamy trzy słupki łączone górą, czyli pierwszy słupek przerobiony do połowy, w następnym oczku wbijamy szydełko i robimy drugi słupek przerobiony do połowy, narzut i trzeci słupek przerabiam również tylko do połowy. I dopiero teraz robimy ostatni narzut i przeciągamy przez te cztery pętelki. Teraz proszę zrobić siedem oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I oczkiem ścisłym zawieszamy na tym łańcuszku, tutaj przed, na tym pierwszym łańcuszku przed słupkiem. Zawieszamy, tak jakby wkładamy w dziurkę tego łańcuszka i gdzieś mniej więcej na środku. Nie musimy wkuwać bezpośrednio w łańcuszek, tylko to może być tak zawieszone na łańcuszku, a później to się wszystko ładnie rozciągnie. siedem oczek zrobione. Teraz proszę zrobić jeszcze siedem oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I oczkiem ścisłym zawieszamy na kolejnym tym łańcuszku, tym razem za słupkiem.
Też gdzieś na środku wkładamy w dziurkę pod łańcuszek i robimy siedem oczek. I dalej proszę zrobić znów siedem oczek, cztery, pięć, sześć, siedem. Proszę zobaczyć, tak będzie wyglądało wszędzie te miejsce, gdzie jest nasz słupek pomiędzy płatkami. siedem oczek, oczko ścisłe, siedem oczek, oczko ścisłe i znów siedem oczek. I dalej przerabiamy naszego płatka, narzut. W pierwszych trzech oczkach robimy trzy słupki łączone górą. O, wykręcił się. W pierwszych trzech oczkach trzy słupki łączone górą. Pierwszy przerobiony do połowy słupek, w następnym oczku drugi i w następnym trzeci. I łączymy górą te trzy słupki. Teraz proszę zrobić osiem słupków w każdym oczku. Czyli pierwszy, w następnym oczku drugi słupek, w następnym oczku trzeci, w następnym czwarty, w następnym piąty, szósty, siódmy i dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dobrze. I ósmy, z tym, że musiałam gdzieś ominąć któryś słupek akurat w tym płatku, ale to nic. O, momencik, przekręcił się kordonek. I tutaj w trzech ostatnich oczkach, ja mam akurat dwa ostatnie oczki, ale widać gdzieś zrobiłam błąd poniżej. To nic, poradzę sobie. Wbiję w to samo oczko, od którego wychodził ten ostatni słupek, chyba że momencik jeszcze pomyliłam się przy wykonywaniu słupków. A już wiem, już wiem jaka jest przyczyna. Ominęłam tutaj słupek wszędzie poniżej. Nie, nie ominęłam. Tutaj ominęłam. Już jest przyczyna. <laughs> Czasem zdarzają się takie pomyłki. Tutaj ominęłam pierwszy, pierwsze oczko, dlatego nie zgadzała się liczba słupków.
Czyli jeszcze raz. Troszkę to potrwa. Trzy słupki łączone górą. I teraz osiem słupków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i idealnie zostały nam trzy oczka łańcuszka w tym płatku. I te trzy oczka, trzy oczka, na których były słupki poniżej, nie, nie łańcuszka. I te trzy oczka trzeba przerobić i wykonać trzy słupki łączone górą. I tak przerabiamy każdy płatek w naszej serwetce. Początek to trzy słupki łączone górą, dalej osiem zwykłych słupków i na końcu trzy słupki łączone górą. A tutaj środek pomiędzy płatkami przerabiamy tak jak pokazywałam, siedem oczek, oczko ścisłe, siedem oczek, oczko ścisłe i siedem oczek. I tak wygląda ten dziesiąty rząd. Pauza. Rząd dziesiąty prawie skończony. Jestem na ostatnim płatku i robimy tylko połowę tego płatka. Zaczęłam robić najpierw, tak jak w każdym płatku, trzy słupki łączone górą. I teraz proszę zrobić po prostu słupek na słupku. Tutaj akurat trzeba będzie zrobić cztery słupki. W każdym oczku po jednym słupku. Do łączenia. Raz, dwa, trzy, cztery. I łączymy ten płatek oczkiem ścisłym. Wbijamy w pierwszy słupek. O, ciężko mi. <laughs> Ześlizguje się. Teraz. W pierwszy słupek w górne oczko i robimy oczko ścisłe. Rząd jedenasty. Zaczynamy od trzech oczek łańcuszka. Następnie proszę zrobić jeden słupek w oczku obok. Jeden słupek zwykły. I tutaj w tych trzech ostatnich oczkach płatka wykonujemy trzy słupki łączone górą.
Jeden słupek przerobiony do połowy, drugi i trzeci. I teraz łączymy całość. Tak również, tak jak niżej robiliśmy. Zaczynamy płatek od trzech słupków łączonych górą i kończymy na trzech słupkach łączonych górą. Teraz proszę zrobić sześć, siedem oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Te siedem oczek zawieszamy na pierwszym łańcuszku. Gdzieś w środku w dziurkę wbijamy szydełko i robimy oczko ścisłe. Następnie znów siedem oczek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Przytrzymuję sobie palcem, żeby nie poluźniła się pętelka. I zawieszam to na kolejnym łańcuszku. Gdzieś tam w środku. I znów siedem oczek, bo został nam jeszcze jeden łańcuszek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Nie robimy narzutu, nie robimy, tylko zawieszamy na tym ostatnim łańcuszku. Ale tutaj jeszcze trzeba zrobić siedem oczek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Tutaj już robimy narzut, bo nie ma na czym już zawiesić tych siedmiu oczek, tylko trzeba normalnie przerobić tego płatka. W pierwszym oczku wbijamy szydełko i robimy pierwszy słupek przerobiony tylko do połowy, bo na początku trzeba zawsze zrobić trzy łączone górą. Drugi słupek przerobiony tylko do połowy, narzut i trzeci przerobiony tylko do połowy. Łączymy w całość. Teraz proszę zrobić cztery zwykłe słupki w każdym oczku. Raz, w następnym oczku, dwa, w następnym oczku, trzeci słupek i w następnym czwarty. Zostały nam trzy oczka, które trzeba przerobić górą, czyli trzy słupki łączone górą.
Mam trzy słupki i łączę je górą. Proszę zobaczyć, że tak nam się zmniejsza ten płatek. No i kiedy dochodzimy tutaj do tych łańcuszków, przerabiamy każdy łańcuszek, siedem oczek powinien mieć, tak jak tutaj. Tak jak tutaj robiliśmy, tak wykonujemy wszędzie indziej pomiędzy płatkami. No a płatek przerabiamy tak jak teraz tutaj pokazywałam. Tak wygląda ten jedenasty rząd i tak go się wykonuje do samego końca. Pauza. Jedenasty rząd już jest przerobiony, tyle że pokażę ostatni płatek. Zrobiłam trzy słupki łączone górą na początku, tak jak zawsze. I jeszcze trzeba zrobić dwa słupki w następnym oczku. Jeden słupek i w następnym drugi. I dopiero łączymy w całość ten płatek, czyli szydełko wbijamy w górne oczko tego pierwszego słupka, od którego zaczynaliśmy ten rząd, i robimy oczko ścisłe. Natomiast rząd dwunasty będzie nieco się różnił od tego jedenastego, ponieważ będziemy tylko wykonywać tutaj na końcówce tych płatków same słupki łączone górą. Zaczynamy ten rząd od trzech oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy. Narzut. I zostały nam dwa oczka tutaj. Dwa oczka w tym płatku i te dwa oczka trzeba połączyć górą. Czyli robimy dwa słupki łączone górą. Pierwszy i szydełko wbijamy w oczko obok. Momencik, bo mi się coś tutaj e, uciekło. Pierwszy słupek, narzut i w oczku obok drugi. Mam przerobione dwa słupki tak jakby do połowy. Na szydełku są trzy pętelki i dopiero teraz narzut i przerabiamy te trzy słupki razem. Na naszych łańcuszkach tutaj również wykonujemy łańcuszki z siedmiu oczek. cztery, pięć, sześć, siedem. Zawieszamy gdzieś tam na środku oczkiem ścisłym. Znów siedem oczek. Na kolejnym łańcuszku zawieszamy. Jeszcze zostały nam dwa łańcuszki, więc kolejne siedem oczek.
Tak przerabiamy te miejsca pomiędzy płatkami. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I zawieszamy na ostatnim tutaj łańcuszku oczkiem ścisłym. O, przeszedł. W ten sposób powstały nam taka, taka ładna siateczka. I teraz robimy ostatnie siedem oczek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Teraz robimy narzut na szydełku i przerabiamy nasz płatek. Tyle, że tutaj będziemy wykonywać same oczka, same łańcuszki, wróć, same słupki łączone górą. Tutaj jest sześć oczek, więc musi być sześć słupków łączonych górą. Wbijam szydełko w pierwszy, pierwsze oczko tego płatka i robię pierwszy słupek przerobiony tylko do połowy. Znów narzut, następne oczko, przerabiam do połowy. Narzut, trzecie oczko, przerabiam słupek do połowy. Narzut, czwarte oczko, przerabiam do połowy, piąte i ostatnie, szóste. Tutaj już przy tych ostatnich słupkach jest troszkę więcej trudności. Mam na szydełku sześć słupków przerobionych do połowy, które teraz trzeba połączyć w całość, czyli szydełko, robię narzut na szydełku i przeciągam ostrożnie przez te wszystkie pętelki. Teraz od razu robimy sześć, siedem oczek łańcuszka i zawieszamy kolejne, na, na, zawieszamy oczkiem ścisłym na tych łańcuszkach. I tak właśnie wyglądają płatki tego kwiatka. Już koniec, koniec y, przerabiania tych płatków. Tak przerabiamy ten dwunasty rząd. Proszę zrobić tak do samego końca, czyli tutaj sześć słupków łączonych górą, a tu przerabiamy po siedem łańcuszków i zawieszamy na środku oczkiem ścisłym. A więc pauza.
Zakończam rząd dwunasty. Proszę zobaczyć, serwetka już jest prawie skończona. Bardzo ładnie już widać ten motyw kwiatowy. Płatki są bardzo wyraźne i pokażę jeszcze, jak połączyć ostatni kwiatek. Przed tym łączeniem trzeba oczywiście zrobić siedem oczek łańcuszka. pięć, sześć, siedem. Narzut na szydełko i tutaj mam trzy słupki łączone górą, a więc po tej stronie również muszę zrobić trzy słupki łączone górą. Także w tych trzech ostatnich oczkach przerabiamy trzy słupki łączone górą i łączymy te dwa motywy. Szydełko wbijam tutaj w łączenie tego pierwszego, tej pierwszej części, od której zaczynaliśmy ten rząd. Oczkiem ścisłym łączymy. Połączyliśmy już ten rząd całkowicie. I proszę zobaczyć, tak wygląda już moja serwetka. Troszkę y, powinna być y, porządnie naciągnięta, ale zmierzę tak około średnicę. Moja serwetka ma gdzieś mniej więcej dwadzieścia sześć centymetrów. Oczywiście jakby była lepiej naciągnięta, to by była większa. Ale fajne jest to w tej serwetce, że teraz możemy sami nadawać jej jaką chcemy wielkość za pomocą właśnie tych łańcuszków. Jak zrobić kolejny rząd łańcuszków? Musimy oczkami ścisłymi zajść tak jakby w lewo do połowy tego pierwszego łańcuszka. Ten mój łańcuszek miał siedem oczek, więc połowa to będzie cztery oczka. Mniej więcej oczywiście, bo to jest nieparzysta liczba. I idę oczkami ścisłymi do góry po tym łańcuszku. Drugie oczko ścisłe, po kolei trzecie oczko ścisłe i czwarte oczko ścisłe po tym łańcuszku. Tak zaczyna się trzynasty rząd. I tak będzie się zaczynał każdy następny rząd, jeżeli będziemy robić właśnie te łańcuszki. Z tym, że proszę pamiętać, że w każdym kolejnym rzędzie będziemy musieli zwiększać liczbę oczek w tych łańcuszkach. Tutaj były po siedem oczek miały te łańcuszki, ale już w tym rzędzie musimy zrobić osiem oczek. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. No i łączymy tak jak do tej pory. Szydełko wbijamy tak jakby pod ten łańcuszek, gdzieś tam w środek. Nie musi to być idealnie w oczko. I jest już od razu widać większe oczko. I tak idziemy cały rząd do samego końca. Bardzo prosta już jest, bardzo proste już jest wykonanie reszty tej serwetki i takich rzędów możemy wykonać ile tylko chcemy. Tutaj będzie na zewnątrz taka siateczka, a wewnątrz naszej serwety piękny kwiat, ten motyw kwiatowy. Bardzo jest to, bardzo ładnie to wygląda. No i na tym już koniec mojego zadania. Serwetka już jest pokazana. To, jaką wielkość zrobimy, już zależy tylko i wyłącznie od nas. Jeżeli dojdziemy do samego końca tymi łańcuszkami, każdy łańcuszek osiem oczek, to łączymy tutaj z tego miejsca, gdzie zaczęliśmy robienie tych łańcuszków, łączymy, wbijamy tu szydełko i łączymy oczkiem ścisłym. A więc dziękuję bardzo za uwagę. Życzę powodzenia w tej trudniejszej serwetce i zapraszam na inne filmiki. Jeśli podobał się Paniom ten filmik, bardzo proszę naciśnijcie łapkę w górę pod filmem. Dziękuję.